Cześć, witajcie. Dzisiaj pierwszy odcinek ze serii Back to School. Będzie ich około 12, może 13. Jak około 14, tak jak mówię. Dzisiaj jest taka organizacja Bullet Journal. Jak ktoś nie wie, to mówię, że to jest spersonalizowany kalendarz, który robimy od deski do deski sam, od początku do końca sami. Nie mamy żadnych tabelek, tylko my sami to rysujemy, nie wydajemy pieniędzy na gotowe. Taki kalendarz robią najczęściej osoby, które lubią robić własnoręcznie różne tabelki, rysunki, pisać. Można to robić w zeszycie w kropki, ale taki jak ja preferuję, ale można zrobić to w zeszycie w kratkę, w linię czy w gładkim, tak samo. Dzisiaj pokażę Wam właśnie, jak można zrobić na rok szkolny i na pierwszy semestr na razie tylko. A jak się skończy pierwszy semestr, to na drugi semestr też Wam pokażę, jak można zrobić. Wtedy nie musicie kupować takiego kalendarza i wydawać pieniędzy, tylko możecie sami zrobić od deski do deski tak jak chcecie, do czego, i możecie się posłużyć moimi pomysłami. Więc zapraszam Was do drugiej części filmu, w którym pokażę Wam mój zrobiony kalendarz. Mam już zrobiony line art naszego kalendarza, dlatego żeby to bardzo długo zajęło, bo mamy aż 3 strony kalendarz i piszę kalendarz pierwszy semestr 2020-2021. Tak mamy napis. Będę malowała na czerwono, pomarańczowo, fioletowo napis kalendarz, a później pierwszy semestr 2020-2021 na fioletowo, czerwono, dlatego że powiedziałam, że 3 kolory to trochę za dużo na napis. Maluję teraz napis kalendarz na czerwony na dole, do góry będzie fiolet, a po środku będzie pomarańcz, a już takiego nie będzie w pierwszy semestr 2020-2021 w tym napisie. Koloruję na fioletowo, line art zrobiłam, dlatego że bardzo długo by to zajęło, a wiem, że jak za długo to trochę nudzi ludzi, Was może też właśnie nudzić takie gadanko bezsensowne, więc tak krótko i na temat. Mamy 5 miesięcy, wrzesień, październik, listopad i grudzień i styczeń. Styczeń dlatego, że tam są ferie i się kończy i zaczyna drugi semestr. I dałam to do pierwszego semestru, bo więcej jest raczej pierwszego semestru tam niż drugiego. Teraz po środku maluję na pomarańczowy kalendarz. Jak widzicie, mamy książki i zeszyty. To jest nasz To będzie na całym naszym kalendarzu, czyli bullet journalu, będzie zeszyty i książeczki. Można dopisać sobie na przykład jakiś mozaik, że coś tam jest napisane, to może być zeszyt, a książka może być też zamknięta. Poprawiam teraz wszystkie książki i będę je malowała środek na szary, bo nie będzie wtedy wyglądało to tak blado. Sobie ogólnie zrobiłam tak, że napisałam poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela i zaznaczyłam sobie kształt, kiedy się zaczyna wtorek i kiedy się zaczyna wrzesień i kończy, i zrobiłam taki kształt, że nie robiłam takiego całego prostokąta i dopisywałam i tam, gdzie nie było dnia, to sobie czarnym, nie, bo to było tak nudno trochę, więc zrobiłam tak, jak mi się podobało. Możecie sobie oczywiście zrobić inaczej. Teraz zaznaczam sobie weekendy na bordowo, trochę podchodząc pod róż, taki biskupi kolor. Zaznaczam wszystkie soboty i niedzielę, bo to są weekendy. W każdym miesiącu, we wrześniu, w październiku, w listopadzie i grudniu. Postanowiłam na taki kolor, bo ciemny by był inny, bo ciemny by był brzydki, brzydko by wyglądał. Nie napisałam tutaj tego w legendzie, więc może ja to sobie dopiszę w domu, zapomniałam. Znaczy w domu, po filmie, ja po prostu o tym zapomniałam i na przykład takie ważne święta, które mamy wolne, to będę robiła na czerwono. Święta, wycieczki lub wyjścia do kina to będę robiła na pomarańczowo, a takie święta, co będzie wolniej w szkole, a nie będziemy mieć wolne, może wasza szkoła będzie miała wolne, to taki delikatny turkus. Teraz podpisuję sobie tą książeczkę dużą, to są notatki i wszystkie miesiące po kolei. W takiej książeczce sobie zrobiłam notatki takie na przykład jak o której jest takie wyjście do kina, bo wiemy którego dnia, ale nie wiemy na przykład o której godzinie. I chyba to wszystko. Aha, podpisuję teraz wrzesień. Wyostrzy się kamera. Dobra, teraz mi się zaczęła, nie wyostrzyła mi się kamera. Podpisuję styczeń. I aha, zapomniałam napisu 2020-2021 pokolorowe. Teraz przeszłam do planu lekcji. Mamy po boku książeczki, mamy napis plan lekcji, będzie pisany braszpenowo, tak jak widzicie, trochę mi się P zrobiło takie za wielkie, miało być inne, ale dobra, mniejsza. Plan lekcji piszę brushpenowo, dlatego że no trochę ten brushpen pomaga nam w takim uczeniu się, w zaznaczaniu. Mam 9 kolumienek, tak, będzie 9 kolumienek, mam takie małe kolumienki na godzinki, na godzinę zapisaną, bo po prostu nie wiem, na którą godzinę mogę mieć lekcję, więc nie wpisywałam. Jak nie wiecie, to oczywiście nie wpisujcie. Możecie sobie do góry napisać poniedziałek, wtorek, środa, ja będę zaznaczała to na kolorek. Tutaj zapomniałam, znaczy zapomniałam, nie no, po prostu za długo by to też trwało, ale na końcu Wam pokażę, jak cały ten mój bullet journal wyszedł. Z tym, co podpisałam później. Dopisałam, znaczy tak. Tutaj robię tabelki, wszystkie. Z 9 tabelek, bo mogę mieć 8 lekcji, a mogę mieć 9 lekcji. Zależy właśnie, jak pani dyrektor nam ustali lub pan dyrektor. Tak, plan lekcji to jest ważne, gdzie może, ważny temat, co dla uczniów, chociaż każdy będzie to znał na pamięć później, ale lepiej, żeby mieć w takim notesie, gdzie będziemy go wszędzie zabierać, czyli do szkoły na pewno będziemy go zabierać, żeby zaznaczyć sobie różne terminy różnych wywiadówek. Też właśnie możecie w tym kalendarzu zapisywać sobie wywiadówki na inny kolor, żeby mama i tata wiedzieli i też zapisywać w tej notatce. Już maluję teraz książeczki. Odnośnie planu lekcji to możemy sobie zaznaczyć na kolorowo wszystkie przedmioty innym kolorem każdy przedmiot, czyli matematyka niebieskim, coś różowym i tak dalej, i tak dalej. Teraz książki maluję tak jak wszędzie, czyli na szaro. Teraz dlatego zacznę kolorowo, bo będzie nam potrzebne. Teraz mamy do kartkówek i sprawdzianów. Tak, te kolory nam tu są potrzebne, żeby po prostu nie podpisywać sobie na tej krateczce biologia, bo to są małe krateczki. Znaczy, bo ja robię takie małe, żeby kalendarz i no po prostu by to brzydko wyglądało, więc kolor zawsze nam pomoże i jest taka dłuższa tabelka właśnie na kolor, na zapis kolory, na legendę. I tutaj kartkówki mamy 5 kalendarzy, czyli 5 miesięcy. Tak jak mówiłam, wrzesień, październik, listopad i grudzień i styczeń. Zawsze <laughs> zapominam o tym styczniu, powiedzieć go przed i, ale tak, kartkówki będzie na 3 kolorowe, napis kartkówki. On jest tak jakby pionowo, <laughs> stoi pionowo pomiędzy tymi, bo to będzie fajnie, bo to fajnie wygląda i mi się bardzo podoba, więc tak może sobie stać. Nie podpisam miesięcy, ale to zrobię i pokażę Wam, tak jak mówiłam, że wszystkie takie nie to pokażę Wam na koniec.
Tak. Piszę, tak, mój napis ma czerwono-różowo-żółty kolor i sprawdziany taki sam ma kolor. I sprawdziany mają taki sam kolor. Dopisuję tutaj, co nieco napisałam kilka cyferek, ale nie wiem, czy nie będę, nie wiem, napiszę te cyferki. Albo napiszę, bo będzie mi się lepiej z tym kalendarzem wtedy obsługiwało. Piszę teraz w sprawdzonych kalendarze, poprawiam. I niedługo pójdę do... Tak, i niedługo pójdę do naszego. No to, jak widzicie, tutaj jest mało, nie ma w ogóle prawie książeczek. Ale jest taki stos książek, pod naszym styczniem w sprawdzianach. Bo tam nie miałam co zamieścić, więc sobie takie coś zrobiłam. Fajnie to wygląda, bardzo mi się też podoba. Jak Wam się podoba, to dajcie znać w komentarzu, jak będą aktywne, bo nie wiem, bo zawsze mam taki problem z tym, czy są aktywne, czy nie. Bo nie wiem, bo raz mi blokuje YouTube, a raz nie. Komentarze. Bardzo fajnie mi to wygląda. Bardzo mi się podoba ta strona. Nie będzie za bardzo kolorku, chociaż te kartkówki dodały nam kolor, ale jak będziemy mieć już sprawdziane jakieś kartkówki, to kolorek będzie. Przechodzimy teraz do strony lektury. Pierwszy semestr. Lektury piszę sobie proszę tak prosto, tak normalnie drukowanymi i później będzie rozciągnięty napis lektury. Obok są książeczki i tak na niebiesko mam napis lektury, bo mi się to kojarzy z lekturami. Biorę czarny cienkopis i piszę lektury. Tak, napis lektury rozciągnięty i sobie obrysowywuję książeczki. Przechodzę teraz do najważniejszego, jak będziemy zapisywać nasze lektury. Nasze lektury będziemy zapisywać na książkach, na okładki książek. Mamy takie dwa okienka, jedno okienko w książce, gdzie będzie tam data, a drugie na zewnątrz, pod książką, gdzie będzie tam zaznaczone, czy przeczytaliśmy, czy nie. Możecie to zaznaczyć kolorem albo nie. I sobie zapiszecie tytuł w środku. Tylko dorysowuję teraz książki, nie będzie ich malowane. Teraz przeszłam do napisu projekty.
I w projektach, tak jak już mówię, tak jak też będą kolory naszych zaznaczone, bo może być ze wszystkich jakichś przedmiotów projekty. I też zrobimy, nie musiały być tabelki już na legendę, bo zobaczymy sobie w kartkówkę sprawdzian, jaki legendy jest i sobie zapiszemy tutaj biologia, że mamy wtedy i wtedy na wtedy projekt jakiś. A mamy taką tabelkę dużą, żeby sobie zapisać, jaki to jest projekt, o jakiej tematyce. To będzie też wtedy, to wtedy też nie zapomnimy o tym, żeby taki projekt zrobić i pamiętamy i sobie zajrzymy tylko do takiego notesu i zobaczymy, o wtedy, na wtedy i wtedy mam projekt i tak, o takiej nazwie mam ten projekt. To już wszystko z mojego bullet journal. Myślę, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podoba film i byście chcieli więcej takich filmów, to ze serii Back to School, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo mnie to motywuje do działania i do dalszej pracy. A przy subskrypcji zostawcie jeszcze dzwoneczka, bo będziecie mieć wszystkie filmy na bieżąco i będziecie mogli oglądać wszystkie Back to School i ozdabiać ze mną zeszyty, organizować sobie zeszyty ze mną razem. Dzięki za uwagę i zobaczymy się w piątek.